Witajcie! Ludzie od zawsze dążyli do podboju rzek, mórz i oceanów. Nic dziwnego, że obecnie wszelkie jednostki pływające, małe i duże, cieszą się coraz większą popularnością i odgrywają ważną rolę zarówno w transporcie, jak i w turystyce. Niestety, czasami również na wodzie dochodzi do wypadków, których efektem są wielomilionowe straty. Rzadko kto jednak jest świadkiem takiego zdarzenia. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie niebezpieczne wypadki, ale też zabawne i ciekawe chwile, które udało się uchwycić kamerą. Prom przewożący pasażerów na Wyspach Kanaryjskich staranował masywny betonowy falochron, którego odłamki zablokowały drogę. Jak się później okazało, przyczyną zdarzenia był problem z elektryką. Sądzicie, że ten sternik ma kłopoty ze wzrokiem, czy też płynie zygzakiem z powodu zatrucia alkoholem? Mężczyzna w czerwonej koszulce postanowił świecić rybom przykładem. Świetny sposób, aby poczuć się wszechmocnym i przebiec po wodzie. Kiedy odwaga graniczy z lekkomyślnością, można znaleźć się w dziwnej, w dodatku niebezpiecznej sytuacji. Ten chłopak całkiem dobrze radzi sobie ze skuterem wodnym, ale po takim parkowaniu może już nie zechcieć ponownie na niego wsiąść. W dwa tysiące dwunastym roku w Hongkongu statek rybacki z czternastoma chińskimi aktywistami na pokładzie wpłynął na sporne wody, a dwa okręty patrolowe japońskiej Straży Przybrzeżnej wyruszyły za nim w pościg. Ostatecznie udało im się go zatrzymać, biorąc w kleszcze. Praca w portach niektórych krajów wymaga odwagi i twardości charakteru, choć ci dokerzy wydają się przyzwyczajeni do nietypowych, a nawet niebezpiecznych warunków pracy. Mówi się, że rejs statkiem uspokaja i relaksuje, czasem też bawi do łez. Eleganckie skoki do wody nie są jego mocną stroną. Ten żeglarz nie zorientował się, że jego jacht to nie lodołamacz. Nie próbujcie tej sztuczki. Tutaj wykonuje ją doświadczony i zwinny wakeboarder. Dwie barki uderzyły w tamę na wezbranej rzece Arkansas w Oklahomie. Niesamowite szczęście, że nie uszkodziły samej konstrukcji budowli. W przeciwnym razie miałoby to katastrofalne skutki dla regionu. Niektóre nowoczesne jednostki pływające są szczególnie imponujące pod względem konstrukcji i właściwości technicznych.
Ten ogromny trzynastopokładowy prom wycieczkowy M S C Opera stracił kontrolę nad silnikami, powodując kolizję z mniejszym statkiem pasażerskim o nazwie River Countess. Do zdarzenia doszło we włoskiej Wenecji. Statek uderzył w nabrzeże, miażdżąc mniejszą jednostkę niczym papierową zabawkę. Mówiło się kiedyś, że kobieta na pokładzie przynosi pecha. Oczywiście dzisiaj jest to tylko żart. Czasami jednak okazuje się on całkiem prawdziwy i dzisiaj. Oczywiście ten mężczyzna nie pierwszy raz wsiada na łódkę, a jednak udało mu się przypadkiem wpaść do wody. Taki pojazd wodny może być dogodną opcją w przypadku rozwodu i podziału majątku. Przez chwilę wydawało się, że to utopiona inwestycja i wieloletnia praca poszła na marne. Oto dlaczego ratowanie tonących jest zadaniem niezwykle niebezpiecznym. Tutaj w efekcie pomocy utonął nie tylko wielki jacht, ale zniszczeniu uległ także ratujący go dźwig. Mimo stosowania nowoczesnej techniki i bogatych doświadczeń w dziedzinie logistyki, rozładunek jednostek pływających może skończyć się katastrofą, tym razem lądową. Popisując się na skuterze wodnym niedaleko brzegu, kierowca całkiem zapomniał o bezpieczeństwie i odpowiednim zachowaniu. W razie potrzeby nie tylko promy mogą przeprawiać się przez rzeki, ale gdy znajdzie się bród, poradzi sobie także porządny pojazd. Nie przypuszczali, że dziura w dnie nie pozwoli im popłynąć tak daleko, jak planowali. W dwa tysiące dwudziestym roku kontenerowiec napotkał na silny sztorm z wiatrem o sile huraganu i ogromnymi falami. Z powodu tak trudnych warunków pogodowych na Pacyfiku zatonęło ponad tysiąc osiemset kontenerów. Nawet przy rozładowywaniu tak dużego ładunku zdarzają się zadania wymagające zegarmistrzowskiej precyzji. Kapitan źle ocenił sytuację i nie przewidział, że fala zmierzająca w jego stronę była tak duża. Na szczęście, choć łódź się wywróciła, nikt nie odniósł obrażeń. Co może być lepszego niż impreza na jachcie? Tym razem zabawa nie była zbyt udana. Na wodzie należy przestrzegać zasad bezpieczeństwa, aby nie zostać uczestnikiem lub, co gorsza, sprawcą wypadku lub kolizji z inną jednostką pływającą. Załoga jednego ze statków sfilmowała dwustudwudziestopięciometrowy tankowiec zbliżający się do osiemnastowiecznej rezydencji wartej milion dolarów, położonej tuż przy brzegu. Podobno Vita Spirit nawet rzucił kotwicę, żeby się zatrzymać, ale i to nie wystarczyło. W efekcie statek uderzył w historyczny zabytek.
Jednostki pływające charakteryzują się niestandardowymi wymiarami, dużą wagą i skomplikowaną budową. Dlatego niektórzy znajdują oryginalne sposoby ich transportu. W przeciwieństwie do zdolności kierowania pojazdem, ten mężczyzna ma doskonale rozwinięty instynkt samozachowawczy. Nawet sternicy z dużym doświadczeniem prowadzenia łodzi mogą nie być w stanie poradzić sobie z tak silnym prądem. Fala rzucała łódką niczym zabawką. To cud, że nikomu nic się nie stało. Mężczyzna postanowił trochę się powygłupiać, jednak nie wziął pod uwagę, że na wszystko jest czas i miejsce. Gigantyczny tankowiec Stellar Banner osiadł na mieliźnie i przechylił się ciężko na prawą burtę. Jego załogę ewakuowano, a statek ściągnięto na głębinę, aby odzyskać ładunek. trzy tysiące pięćset ton mazutu i dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy ton rudy żelaza. Okazało się, że statku nie da się uratować i trzeba go zatopić. Ryby i morskie stworzenia to prawdziwi gospodarze odmętów. Nie powinno nas dziwić, że czasami o tym przypominają. Do cumowania statków stosuje się różnego rodzaju liny, które wytrzymują niesamowite obciążenia. Kto powiedział, że niedoświadczeni kierowcy są ostrożni i powolni? Ta kobieta pokazuje coś całkiem przeciwnego. Miał szczęście, że nie wydarzyło się to na otwartym morzu i na pewno zdążą go uratować. Rozdzierający serce widok. Miejmy nadzieję, że ten jacht przynajmniej był ubezpieczony. Trudno opisać, w jak niebezpiecznej sytuacji znaleźli się ci ludzie, gdy silnik przestał działać w najbardziej niefortunnym miejscu w pobliżu tamy. Szczęście mimo wszystko się do nich uśmiechnęło, gdy inny statek odpowiedział na sygnał wzywania pomocy i ich uratował. Silny wiatr utrudniał panowanie nad żaglówką, co doprowadziło do bardzo przykrych konsekwencji. Prom Ulysses zderzył się z kontenerowcem S C L Virginia w śmiertelnym uderzeniu i zrobił ogromną dziurę w burcie tankowca. Gęsty mazut wyciekł przez otwór i zanieczyścił rozległe plaże w pobliżu Korsyki. Do wypadku doszło, ponieważ oficer dyżurny na pokładzie tunezyjskiego Ulysses rozmawiał przez telefon i nie zauważył, że S C L Virginia był zakotwiczony w nietypowym miejscu. Co dziwne, kontenerowiec pojawił się na radarze promu ponad godzinę wcześniej. Dodatkowo też zapalił sygnalizację świetlną. Może nieco przeliczyli się z wysokością ładunku i jego przejściem pod mostem, ale straty będą niewielkie, a większość i tak dotrze do celu.
Spływy kajakowe niosą wiele korzyści zarówno dla ciała, jak i dla zdrowia psychicznego. Relaksujący szum wody, czyste powietrze i piękna przyroda łagodzą stany depresyjne i gwarantują dobry nastrój. Nic trudnego, prawie tak samo jak wyławianie rybki z wody. Te dwa statki zderzyły się na wodzie. Jak widać, nie tylko na drogach dochodzi do absurdalnych kolizji. Ogromny prom wylądował na dnie oceanu wraz z tysiącami samochodów, które wkrótce miały trafić do nowych właścicieli. Wielkość szkód materialnych wyniosła kilkaset milionów dolarów, a szkody wyrządzone środowisku są nadal trudne do oszacowania. Konstrukcja trimaranu z hydroskrzydłami umożliwia uniesienie łodzi ponad powierzchnię wody, zmniejszając opór i umożliwiając osiągnięcie większych prędkości. Mega jacht Yogi o wartości trzydziestu dziewięciu milionów dolarów brał udział w poważnym wypadku morskim. Ten modny, nowoczesny jacht zatonął na skutek przegrzania jednego z silników, a po zatrzaśnięciu się drzwi rufowych na pokład zaczęła dostawać się woda. Kiedy i drugi silnik uległ awarii, łódź zatonęła w ciągu pięciu godzin. Żaden z członków załogi nie odniósł obrażeń, poza tym, że wszyscy się trochę zmoczyli. Jeśli ogromne fale są wielką atrakcją dla surferów, to dla łódki niekoniecznie muszą okazać się łaskawe. Z pewnością ci turyści pożałowali, że wybrali ten konkretny dzień na wypłynięcie w morze. Czy naprawdę konieczne było podjęcie aż takiego ryzyka, żeby wygrać ten wyścig? Niestety oko kapitańskie zawiodło i jacht nie zmieścił się pod mostem. Nie zapominajcie, że zwykła łódź nie jest pojazdem terenowym i nie wszystkie trasy można dla niej pokonać. Biorąc pod uwagę sytuację, kajakarze są niezwykle spokojni. Mężczyzna najwyraźniej liczył na mały prysznic, a nie na strumień, który zwalił go z nóg. Przerażenie ogarnia na myśl o takiej katastrofie. Jedyne, co może tu cieszyć, to pomyślna ewakuacja pasażerów i załogi statku. Najwyraźniej ten szyper bardzo lubi sytuację na krawędzi i poczucie adrenaliny we krwi. Przygotowali wszystko jak trzeba, aby wodowanie przebiegło sprawnie, a jednak coś poszło nie tak. Czy wy też uważacie, że jedna lina nie była niezawodnym sposobem cumowania, zwłaszcza biorąc pod uwagę warunki pogodowe?
Nie trudno sobie wyobrazić niebezpieczne sposoby opuszczenia statku. To jest na pewno jeden z nich. Pasażerowie tych dwóch statków wycieczkowych musieli być zszokowani, gdy obie jednostki zderzyły się w porcie Cozumel w Meksyku. Carnival Glory wykonywał manewr cumowania, gdy dziób Carnival Legend wyrwał mu dziurę w tylnej części kadłuba, dosłownie rozrywając kilka pięter na rufie. Nikt nie wie, co tak naprawdę było przyczyną zderzenia, ale oficjalna wersja obwinia o wypadek złą pogodę i silny wiatr. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.